W nocy z 8 na 9 kwietnia w wieku 82 lat zmarł Leszek Stachurski, wieloletni samorządowiec, radny Gminnej Rady Narodowej w Magnuszewie, radny Wojewódzkiej Rady Narodowej w Radomiu, radny Rady Gminy Magnuszew, a w latach 1998-2002 przewodniczący Rady Powiatu Kozienickiego pierwszej kadencji. Za zasługi w działalności społecznej i samorządowej na rzecz społeczności lokalnej odznaczony został w 1979 roku Brązowym Krzyżem Zasługi, a w 2018 roku na wniosek starosty kozienickiego Srebrnym Krzyżem Zasługi.
W ogóle cała kadencja pierwszej Rady Powiatu była bardzo pracowita i dzięki w zasadzie takiemu układowi, że 20 osób radnych było w zasadzie w koalicji rządzącej, opozycja składała się z 10 osób, czyli 1/3. Ale to była mocna opozycja, nie pozwalająca na zbyt wiele rządzącym. W związku z tym mam nadzieję, że te uchwały Rady Powiatu, które tworzyliśmy w tamtym okresie, w pierwszej kadencji, do dnia dzisiejszego obowiązują.
Można odejść na zawsze, by stale być blisko.